Cześć, witam Cię. Dziś trzecia lekcja i trzeci dźwięk. Pewnie wiesz o tym, że bardzo ważny z punktu widzenia muzyki. A jeżeli nawet nie wiesz na poziomie wiedzy, to na pewno to po prostu już poczułeś, bo bardzo mocno ukształtował i zdecydował dwa podstawowe nastroje, które są dlatego w muzyce, <laughs> że po prostu są w ludzkich sercach i w ludzkich duszach, a mianowicie ogólnie mówiąc radosny, pozytywny, energiczny i tak dalej nastrój, no i smutny, nostalgiczny, czyli w muzyce dwie tonacje, tonacja dur i moll. I właśnie ten trzeci dźwięk, a właściwie to jaki on jest tak naprawdę, który to dźwięk, zdecydował właśnie o tych dwóch nastrojach. I zaraz o tym wszystkim oraz o tym, jak z tym trzecim dźwiękiem po prostu poradzić sobie, jak ćwiczyć go w nazwie, ćwiczyć go w wykonaniu na instrumencie, ćwiczyć go w zapisie, a przede wszystkim ćwiczyć go w użyciu swojej wyobraźni, w swoim wnętrzu, używaniu go w kompozycji, w improwizacji i tak dalej. Za chwilę o tym wszystkim właśnie w tej lekcji. Ale najpierw krótkie nawiązanie do drugiej lekcji, kiedy mieliśmy dźwięk drugi i też odległość między tymi dźwiękami, odległość całego tonu. I wtedy pokazywałem Tobie poruszanie się po skali całotonowej, jak można bez po prostu schematów za pomocą samej jednej odległości poruszać się w różne strony na skali całotonowej. A dzisiaj, nawiązując do tego, po pierwsze chciałem Ci pokazać i rozszyfrować pewien tajemniczy motyw, który właściwie co chwilę się przewija i był też przed chwilą, a mianowicie właśnie ten motyw, czyli po prostu czołówkę ART'sQL, która właśnie jest skomponowana przy użyciu skali całotonowej. Ja zagrałem to na gitarze, tam jest trochę więcej instrumentów. Jest to utwór początkowo pisany dla mojego projektu Kujawy, który jeżeli Ciebie zainteresuje, to zajrzyj sobie tu. Na drugiej płycie Kujaw pojawił się tam utwór o tytule Pośpieszny i motyw początkowy, wstęp właściwie, właśnie do tego utworu jest skomponowany na skali całotonowej.
A w motywie ART'sQL występuje w takiej postaci, że mamy tam następujące dźwięki. Czyli właściwie dźwięki i interwały, czyli odległości skali całotonowej. Na początku to idzie po skali całotonowej, a później rozprzestrzenia się na tej skali też na odległości, które są ciekawe i możesz sobie je zbadać, jakie też tam poszczególne odległości między kolejnymi dźwiękami, nie tylko same całe tony występują, ponieważ te odległości też tutaj występują, czyli właśnie cały ton, czyli sekunda wielka, czyli tercja wielka, o której dzisiaj będziemy mówili. I jest tam też odległość trytonu i ta melodia, te głosy tam akurat rozprzestrzeniają się pomiędzy gitarą, a także saksofonami tenorowym i barytonowym, tworząc właśnie taki charakterystyczny sound. I taka była idea tak naprawdę takiego motywu, trochę można powiedzieć nietypowego, żeby właśnie zwrócił uwagę, żeby brzmiał jak taki po prostu hejnał, który... Co to jest? I na to wszystko jeszcze kogut. Drugie nawiązanie do lekcji drugiej to to, że ostatnio powiedzieliśmy sobie o tym, że nie tylko dźwięki, ale też akordy na poszczególnych stopniach możemy wyrażać właśnie zapisem cyfrowym, zapisem stopniowym za pomocą, można powiedzieć, cyfr, liczb, w tym wypadku rzymskich, nie arabskich. Tak zapisujemy harmonię. Mówiłem o Bogdanie Hołowni, jego kapownikach. Jak chcesz, to cofnij się i przypomnij sobie to. Ale właśnie dlaczego ja teraz o tym mówię? Bo jeżeli mówimy o trzech dźwiękach pierwszych tonacji durowej, to właściwie można powiedzieć, że zawsze, kiedy na tych trzech dźwiękach ja po prostu zagram sobie akordy w tej tonacji, czyli to są te akordy i brakuje mi. <laughs> W każdym razie zawsze, kiedy zagram te pierwsze trzy akordy, to zawsze, ale to zawsze przychodzi mi do głowy i mój umysł przypomina mi jeden bardzo znany motyw, który zaczyna się właśnie na tych trzech akordach, a mianowicie ten motyw.
O wpływaniu na dźwięk, który się rozprzestrzenia, o efektach i tych wszystkich rzeczach będzie jeszcze później, będzie w dodatkach, będzie oddzielny film, a dzisiaj właśnie skupiamy się na trzecim dźwięku. I teraz trzeci dźwięk i najważniejsze ogólne jakby aspekty tego, że on pojawia się w naszym repertuarze. Pierwszy, najważniejszy aspekt, o którym już powiedziałem, to to, że tak naprawdę trzeci dźwięk nam się rozdwaja <laughs> i występuje w dwóch wersjach. I tak naprawdę od tej pory wszystkie kolejne dźwięki będziemy mieli jakby w dwóch wersjach. Dlatego, że tak jak powiedziałem, ja jestem praktyczny i już trochę muzyka, że tak powiem, ukształtowała i mnie, i też was w historii. I to, gdzie po prostu żyjemy, czego słuchamy, czego słuchaliśmy i tak dalej. I dlatego te dwa tryby, ten główny podział dur i moll po prostu jest obecny w koło i też już jest obecny w nas. Więc my tymi trybami będziemy szli, a później one się jeszcze rozgałęziają na różne odmiany tych trybów, na różne skale i tak dalej, i tak dalej. Będziemy tych tematów dotykać później. Natomiast w zależności od tego, czy my wybierzemy trzeci dźwięk w taki sposób, że na przykład grając od dźwięku A zagramy sobie A, B, czyli polskie H. I teraz, no właśnie, albo grając normalnie następny cały ton, tak jak to było w poprzedniej lekcji, zagramy ten dźwięk, no i to nie będzie dźwięk C, co wynika z nazwy, tylko dźwięk Cis, albo właśnie zgodnie z nazewnictwem i z alfabetem zagramy po prostu ABC, ale jeżeli tak zrobimy, no to się właśnie robi smutno. <laughs> To między drugim a trzecim dźwiękiem mamy po prostu odległość pół tonu. No i to jest właśnie ta odległość, że jeżeli ostatnio mieliśmy cały ton i cały banan, To teraz, kiedy banan przekroimy, mamy po prostu pół banana, <laughs> czyli mamy półton. I można powiedzieć, że niejako sam ruszył się kolejny temat, a mianowicie odległości między dźwiękami, czyli relacji między dźwiękami, ponieważ w związku z trzecim dźwiękiem i jego dwoma wersjami pojawiają się nowe dwie odległości, czyli nowe relacje. Możesz to sobie tak wyobrazić, że kiedy jest jeden dźwięk, no to on jest po prostu samotny. Jak się pojawia drugi, to mamy relację między pierwszym i drugim oraz drugim i pierwszym, więc jest relacja, tak jak można powiedzieć w małżeństwie, mąż, żona, żona, mąż. No a kiedy się pojawia dziecko, to <laughs> to się zmienia. A tak naprawdę powstają relacje dodatkowe, czyli każdego z tych rodziców z tym dzieckiem i tak samo jest po prostu tutaj. Kiedy pojawia się trzeci dźwięk, to po pierwsze pojawiła nam się nowa odległość, nowa relacja między dźwiękiem drugim i trzecim, kiedy ten dźwięk trzeci jest małą tercją, zmniejszoną, małą, czyli molową tercją, ale jest też odległość jeszcze jedna, ponieważ jest odległość między dźwiękiem pierwszym a trzecim. I ona może być tak samo w dwóch wersjach, w zależności od tego, czy trzeci dźwięk będzie durowy, czy molowy, czy wesoły, czy smutny. Więc jeżeli mamy wesoły, to jest to wielka tercja i to jest A odległość. A kiedy jest smutny, no to mamy małą tercję i to jest ta odległość.